Czołem, witam w starym wspaniałym świecie, wystrzałową środę. Dzisiaj będą herezje. Dzisiaj, moi drodzy, nasypię prochu podsypkowego 4F do strzelby dwunastki i urwie mi ryja. Czy może jednak nie? Na początek quiz. Co ma więcej energii? Kilogram prochu gruboziarnistego, kilogram drobnego prochu podsypkowego, kilogram trotylu, którego oczywiście nie mam, bo jest na pozwolenie, ale kilogram trotylu, czy kilogram starych szmat, dziurawych gaci, ścierek i innego wypierdzianego towaru? Możecie zapauzować film i napisać w komentarzu, co ma więcej energii. Proch drobnoziarnisty, proch gruboziarnisty, trotyl czy stare gacie. Po kilogramie każdego. Jak już napisaliście i odpauzowaliście, to możemy przejść do rozwiązania. Oczywiście najwięcej energii będzie miał kilogram starych szmat. Jeżeli szmaty składają się z bawełny, to bawełna jest celulozą i celuloza, kaloryczność celulozy wynosi około 17 MJ na kilogram. Trotyl, którego nie mam, ma jakieś 4 MJ na kilogram, jakoś 4 razy mniej niż stare gacie. A czarny proch, bez względu na to, jaką ma granulację, ma około 3 MJ na kilogram. Drobnoziarnisty proch i gruboziarnisty proch mają tyle samo energii na kilogram. To oczywiście jest logiczne, bo proch w 75% składa się z saletry, która nie jest paliwem, tylko jest utleniaczem. Proch tylko w 1/4 składa się z paliwa, z siarki i węgla, a w 3/4 z dostarczyciela tlenu. W starych szmatach nie mamy tego, mamy 100% paliwa, a tlen bierzemy z powietrza. Dlatego w ostatecznym rozrachunku stare szmaty <laughs> będą miały więcej energii. Dlatego w ostatecznym rozrachunku w piecu palimy raczej węglem, albo drewnem, albo gazem ziemnym, które są stuprocentowo paliwem i one dostarczają więcej energii. Natomiast specjalna umiejętność prochu nie polega na tym, że ma bardzo dużo energii, tylko to, że potrafi tą energię oddać w bardzo krótkim czasie. Szmaty będą nam się paliły całe długie minuty, proch spali się w ciągu milisekund, trotyl spali się w ciągu mikrosekund. I tu mamy też rozgraniczenie. Dlaczego w broni palnej nie używamy starych szmat, bo za długo by się paliły i nie napędziłyby nam pocisku, byśmy podpalili szmaty w lufie i by się tam tliło przez długo, albo w ogóle by się nie paliło, bo by nie miało źródła tlenu.
Z drugiej strony nie używamy trotylu, bo on się spali czy detonuje zbyt szybko. Trotyl czy inne materiały wybuchowe kruszące spalają się szybciej, niż są w stanie się odkształcać. Tam prędkość fali uderzeniowej jest naddźwiękowa, to znaczy, że prędkość reakcji przebiega szybciej, niż materiał rozlatuje się na kawałki. Dlatego materiały kruszące nie potrzebują pojemnika, trotyl czy inny materiał kruszący wybuchnie sam z siebie. I gdybyśmy go naładowali do lufy, to zanim pocisk w ogóle zacząłby się przemieszczać, to już cały trotyl czy inny materiał kruszący by nam przereagował i oddał całą energię natychmiastowo, całe ciśnienie by wygenerował, zanim pocisk się zacznie przemieszczać. W związku z tym rozsadziłby nam lufę w drobny mak. W broni palnej dlatego stosujemy tak zwane pędniki, czyli materiały wybuchowe, które nie detonują, tylko się po prostu spalają sukcesywnie. W czasie jak się przemieszcza pocisk w lufie, to ten proch się spala. W idealnej sytuacji kończy się spalać mniej więcej w momencie, kiedy pocisk opuszcza lufę. Czarny proch ma taką samą energię i taką samą prędkość spalania samego materiału bez względu na swoją granulację. To jest ten sam materiał. Jeżeli był z jednego krążka wykruszony i przesiany, to już jest dosłownie ten sam materiał, z tej samej partii. On ma tą samą prędkość spalania i ma tą samą wartość energetyczną. Różnica polega na tym, że jeżeli są drobne ziarenka, to one się spalą krócej. One mają tę samą prędkość spalania prochu, materiału, ale ziarna są mniejsze, więc one się spalą, będą się spalały krócej niż ziarna grube. Różnica będzie też polegała na tym, że proch drobny wygeneruje o wiele wyższy pik ciśnienia w krótkim czasie, a proch gruby będzie to ciśnienie generował o wiele łagodniejsze w dłuższym czasie. Jeżeli mamy broń o krótkiej lufie i chcielibyśmy, aby proch się spalił w miarę idealnie, to znaczy w czasie przemieszczania się pocisku wzdłuż lufy, to chcielibyśmy mieć proch, który się spala bardzo szybko. Więc raczej nasypiemy prochu drobnego, nawet takiego bardzo drobnego 4F. Jeżeli nasypiemy tu prochu grubego, no to większość tego prochu nam się spali poza lufą. Jeżeli natomiast mamy broń grubego kalibru i do tego z długą lufą i nasypiemy do niego bardzo drobnego prochu, to ten proch się spali bardzo szybko, a potem przez resztę lufy już nie będzie się spalał, tylko gazy będą napędzały pocisk, ale proch nie będzie się spalał sukcesywnie. Dodatkowo ten pik energii, który tu będziemy mieli, będzie bardzo wysoki w porównaniu, gdybyśmy nasypali tyle samo prochu gruboziarnistego, który nam się spali na o wiele dłuższym dystansie.
Dlatego zgodnie ze sztuką do dwururek, takich na przykład wagomiaru 12, sypie się proch gruboziarnisty 2F albo nawet 1F, 1,5F, tego typu proch. Sypanie prochu 4F do takiej dwururki no jest karkołomne, bo on się spali bardzo szybko i potem ten pocisk czy śrut będzie się przemieszczał już bez spalania prochu w lufie. A gdybyśmy chcieli uzyskać tą samą energię prochem 4F co prochem 2F, to mielibyśmy za wysokie ciśnienie i mogłoby nam rozwalić lufę. Dlatego mówię o urywaniu ryja. Jeżeli chcielibyśmy nasypać prochu 4F do dwururki, czy tak jak ja to zrobię w dzisiejszym filmie, nasypię prochu 4F do dwururki i zmierzę energię, żeby wam pokazać, co się dzieje, to trzeba wiedzieć, co się robi. Trzeba robić to z głową. Myk polega na tym, że producenci broni nie podają maksymalnego ciśnienia, jakie można wygenerować w ich broni, bo my z tego ciśnienia też za bardzo nie jesteśmy w stanie zmierzyć. Producenci broni podają maksymalną naważkę prochu i pocisk do danej broni. Maksymalna naważka prochu określonego prochu, na przykład szwajcarskiego prochu 3F i pocisk o określonej wadze generują określone ciśnienie i to ciśnienie należy uznać za maksymalne. W lufie określonej średnicy, przy określonej granulacji prochu szwajcarskiego na przykład, przy określonej wadze pocisku będziemy mieli określone ciśnienie i potem możemy sobie przeliczać, czy będziemy mieli mniejsze, czy większe, jeżeli na przykład użyjemy innego pocisku, cięższego albo lżejszego, albo jeżeli użyjemy prochu o innej granulacji. Wziąłem więc taką dwururkę, to jest Pedersoli Couch, wagomiar 12, 20 cali długość luf. Wziąłem maksymalną naważkę określoną przez producenta. Z tej maksymalnej naważki oszacowałem sobie kalkulatorem maksymalne ciśnienie w lufie i potem zmieniłem proch na 4F i zobaczyłem, jaką muszę dać naważkę, żeby wygenerować takie samo ciśnienie albo mniejsze, żeby sobie nie rozsadzić lufy. I wyszło mi, że to musi być o wiele niższa naważka, o wiele mniej prochu 4F można użyć, żeby utrzymać się w ramach tego samego ciśnienia. A teraz najważniejsze, po co ja to robię? Ano po to, żeby obalić kolejny mit. Kolejny mit do obalenia jest taki, że jeżeli użyjemy prochu nieprzewidzianego do naszej broni, na przykład użyjemy prochu 4F w takiej dwururce z grubymi lufami, to ten proch 4F gram do grama albo gran do grana da mniej energii niż proch do niego przewidziany, czyli raczej 2F albo nawet 1F. Wiemy już, żeby utrzymać to samo ciśnienie w lufie, co przy prochu gruboziarnistym, prochu drobnoziarnistego musimy nasypać mniej.
W związku z tym, ze względu na bezpieczeństwo broni, rzeczywiście proch drobnoziarnisty da mniejszą energię. Po prostu mniej jest wolno nam go użyć. Jeżeli go nasypiemy taką samą naważkę, jakbyśmy nasypali grubego, to znacznie przekroczymy bezpieczną wartość ciśnienia. Niekoniecznie rozsadzi nam broń, ale może nam też broń zniszczyć. Broń będzie działała źle. W związku z tym, w tym sensie proch drobnoziarnisty będzie dawał mniejszą energię z powodów bezpieczeństwa. Natomiast jeżeli byśmy nasypali taką samą naważkę, gram do grama prochu drobnoziarnistego, to zdecydowanie on wygeneruje większe ciśnienie. Nawet jeżeli ta naważka będzie mała, zmniejszona, na przykład zmniejszymy z dozwolonych 90 granów dla tej strzelby do 30 granów dla prochu 4F i potem nasypiemy 30 granów 4F i 30 granów 3F na przykład, albo 2F i zobaczymy, co się stanie. I moim zdaniem na pewno proch 4F wygeneruje większą energię. Ci z Was, którzy powielają ten mit, argumentują, że o ile proch gruboziarnisty spali się na całej długości lufy, to ten drobnoziarnisty się spali na pewnym odcinku, a potem już nie będzie napędzał pocisku. No ale ten pocisk będzie napędzany nadal gazami, które tu są, tak? Tu mamy bardzo wysokie ciśnienie gazów. Okej, nowy proch się dalej nie spala, ale to wysokie ciśnienie gazów tu jest. I mamy coś w rodzaju wiatrówki w tym momencie. Mamy bardzo wysokie ciśnienie gazu, które nam wypycha pocisk i ten pocisk jak najbardziej się dalej rozpędza, jest nadciśnienie w lufie. Ci z Was, którzy zdają sobie z tego sprawę, argumentują jeszcze dodatkowo, że potem to nadciśnienie spada na tyle, że pocisk zaczyna nam być spowalniany przez tarcie w lufie i w związku z tym on potem zaczyna zwalniać i będzie nam przemieszczał się wolniej, z mniejszą energią niż w prochu gruboziarnistym. Tu muszę zaznaczyć, że jest w tym myśleniu bardzo poważny błąd, bo opory w lufie są zawsze. Czy pocisk jest rozpędzany spalającym się prochem, czy pocisk jest rozpędzany już samymi gazami, które są w lufie, tu zawsze są opory ruchu w tej lufie i tu zawsze pocisk jest spowalniany przez opory ruchu. Nawet jeżeli dojdziemy do sytuacji, gdzie te gazy już mają niewielkie nadciśnienie i pocisk rzeczywiście realnie zacznie nam zwalniać, to wcale nie jest powiedziane, że on ostatecznie będzie się poruszał wolniej od pocisku cały czas napędzanego przez proch. On po prostu zacznie zwalniać z o wiele wyższej prędkości. On nabierze większą prędkość rozpędzony przez ten proch 4F, a potem zacznie zwalniać, ale będzie zwalniał do prędkości wyższych niż mieliśmy w prochu 3F.
Teraz ktoś bystry z Was mógłby się zapytać, jak to? Co ty opowiadasz? Przecież powiedziałeś na początku filmu, że proch bez względu na swoją granulację ma tyle samo energii, ma taką samą energetyczność. To jest bardzo słuszna uwaga i już mówię, o co chodzi. Kilogram prochu, czy na przykład gram prochu, czy jest drobnoziarnisty, czy jest gruboziarnisty, tyle samo jest w stanie energii dostarczyć. Ale musimy porównywać sytuację, w którym proch się spali w lufie do końca i już. I dalej nie jest napędzany przez nadciśnienie gazów. Jeżeli na przykład mamy broń, do której nasypiemy proch gruboziarnisty 2F i ona ma długość lufy idealną, taką, że ten proch się spali do końca, dopóki pocisk nie opuści lufy, to on wygeneruje nam jakąś wartość energii, jakieś x jouli. Jeżeli byśmy nasypali teraz prochu bardzo drobnego do takiej samej broni, ale z krótszą lufą, że w tej broni też ten drobnoziarnisty proch się spali do samego końca, do momentu, w którym pocisk opuści lufę, to zarówno ten drobnoziarnisty i gruboziarnisty wygenerują taką samą energię. Te pociski z tych dwóch luf będą miały taką samą energię. Tylko że my nie porównujemy tych dwóch prochów w dwóch broniach o różnej długości lufy, tylko porównujemy je w broniach o takiej samej długości lufy. W związku z tym, jeżeli nasypiemy prochu tyle gruboziarnistego, że on nam się spali do końca, zanim pocisk nie opuści lufy, to proch drobnoziarnisty spali nam się o wiele szybciej. I jeżeli tu mieliśmy x jouli pocisku z prochu gruboziarnistego, to te same x jouli z drobnoziarnistym będziemy mieli w tym momencie. I całą tą drogę dalej przez broń ten pocisk będzie dalej napędzany przez nadciśnienie. W związku z tym do tego x jouli musimy jeszcze dodać napędzanie przez nadciśnienie. Dlatego proch drobniejszy wygeneruje nam większą energię z tej samej broni. Jeżeli to nie jest dla Was do końca jasne, jeżeli tutaj nie do końca jaśnie to wyjaśniłem, to serdecznie polecam moją książkę Księga Dymu, jest dostępna w przedsprzedaży. Pojawi się w grudniu tego roku i tam będzie wszystko wyjaśnione dodatkowo na przykładach, tak że będzie można zrozumieć balistykę wewnętrzną broni. Link na dole w komentarzu. No dobrze, tyle mojego gadania. Ja wam mogę opowiadać o teorii, ale wy i tak będziecie wiedzieli swoje, więc pokażę wam eksperymenty. Dobrałem 3 naważki prochu, złoty stok tym razem, prochu 2F, prochu 3F i prochu 4F. I teoretycznie 2F powinien się spalić gdzieś daleko poza lufą, spalanie nieidealne. 3F się powinien spalić teoretycznie mniej więcej u wylotu lufy, a proch 4F się powinien spalić gdzieś tutaj. Nasypię taką samą naważkę, 30 granów, więc zmniejszoną, żeby mi ten 4F nie rozwalił lufy. I zmierzymy energię. Zobaczymy, który proch będzie bardziej energetyczny.
No i co, moi drodzy, popełniłem herezję, nasypałem prochu 4F do dwururki. Trzeba to robić z głową, nie wolno go sypać tyle samo, co prochu gruboziarnistego. Nie rozsadziło mi ryja i wyszło dokładnie to, co mówiłem, czyli proch 4F jest bardziej energetyczny od prochu 3F, a proch 3F jest bardziej energetyczny od prochu 2F przy danej długości lufy. Gdybyśmy mieli różne długości lufy dobrane idealnie do każdego z tych prochów, to miałyby taką samą energię. Ale ponieważ mamy jedną długość lufy, to proch 2F nie wygeneruje nam całej swojego potencjału, nam nie odda, bo część się zmarnuje poza lufą. Proch 3F odda nam cały potencjał, a więc będzie wyższa energia, a proch 4F odda nam cały potencjał tutaj i potem jeszcze doda do niego energię z nadciśnienia gazów. Serdecznie polecam więcej tego typu eksperymentów wystrzałowej środy, a także w odcinkach specjalnych dodanych do książki Księga Dymu, którą możecie zamawiać w przedsprzedaży. Link w opisie filmu i na dole w komentarzu. Polecam się na przyszłość.